Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, proszę państwa. Dzisiaj będzie paczuszka, ostatnia paczka z niespodzianką, do której przejdziemy za jakiś czas. A oprócz tego wyszedł taki jakby event Dni Graczy fut, co jest niczym innym jak po prostu jakimiś SBC, które nie są jakieś mega dobre. Promocje na paczki, czyli coś, co mnie nie obchodzi i teoretycznie najlepsi zawodnicy w paczkach. No Sancho byłby spoko na pewno. Van Dijk myślę też byłby ok. Saint-Maximin na pewno, Hernandez. Camavinga i tak to... Tak, dzisiaj będzie paczka z niespodzianką. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, filmy są codziennie, to jest dailvin.
Bawcie się dobrze!
Generalnie rzecz biorąc, jestem troszkę obolały. Fakt jest taki, że nie mogę sprostować ręki, mam potężne zakwasy, więc będę dzisiaj dziwnie się ruszał, to na pewno, ale generalnie przechodząc do FUT Champions, to bilans 6-4, który jest po prostu, nie jest na pewno czymś, czym warto się chwalić, to na pewno. Dużo zmieniałem skład, naprawdę dużo, dużo razy zmieniałem skład. Na razie będę grał tym, nie wiem, czy to było ostatnio, chyba nie było. No gram Vidiciem na SO, no bo niestety nie widzę innej możliwości aktualnie. No zobaczymy, no oby coś fajnego wypadło. Mogę jeszcze sprzedać Sambię, to na pewno. Jeżeli macie jakiś pomysł, jak zmieścić szóstkę z przodu plus Mbabu. Macie jakiś pomysł? Dajcie znać, budżet wynosi 350 tysięcy monet, coś tego typu. Także jeżeli ktoś ma jakiś pomysł, dajcie znać, my lecimy do meczu. I co mogę wam powiedzieć? No raczej niestety G1 nie wbije. Bardzo mi przykro, ale niestety muszę was zawieść, ale chyba z taką formą G1 niestety nie siądzie, a szkoda, bo chciałem wrócić, no ale jednak nie ma też żadnego eventu. A my tu mamy Palacio. O, Kehrer, ten nowy Kehrer, który wyszedł w Showdownie. Okej, ciekawy całkiem skład. Zwykły Martins, Florenzi, Hernandez. No dobra. No generalnie plan jest taki, żeby po prostu wygrać ten mecz. Mówię, no bilans raczej 6-5 już nie zwiastuje niczego dobrego, tak to jednak wiecie, mamy najlepszą możliwą ofensywę według mnie. Pomoc środkowa, Jezus, jestem tak żałosny. Środkowa pomoc też jest kozacka, no ale ciągle mam zastrzeżenia do tej obrony, no nie wiem, no tego Vidic jest chyba jednym z tych, którzy sprawiają, że nie czuję się bezpieczny niestety. No Vidic na tym etapie gry chyba nie, wydaje mi się, że jednak chyba nie. To ładnie sobie tam, nie zmieniłem formacji, <laughs> Jezu. Czemu ja to sobie robię? Vidal, nie spaliłeś, Neymar, nie spaliłeś, nie spaliłeś. Krótki słupek. I jest brameczka, dobrze się przesunął. I remis, w 10. minucie. Okej, jest już. Trochę poukładane, ale no wiecie, no jednak nie mogę lekceważyć oponenta, mimo że bilans 6-4, no to no nie mogę tego lekceważyć. Neymar, zejdź mi tutaj. Podanie, to miało być do Nazario, który musi to wykorzystać. Piękne uderzenie. 2-1, nice. Cyk, pięknie Neymar, tylko czy on zdąży? Oczywiście, że zdąży. Neymar, uderzenie, ach, zablokowany, to już powinno wpaść. Nazario, ale się ruszył i jeszcze słupek, ale to był tragiczny strzał Nazario, naprawdę, to w ogóle nie było podkręcone ani nic.
Oj, błąd popełniłem. To jest mój błąd. Jak to będzie bramka, to niestety mój błąd. Źle w ogóle nie upilnowałem tego Mbappé. Świetnie Vidic. Okej. Dla takich rzeczy właśnie jesteś na boisku. To najgorsze w tym Vidiciu jest to, że jest trochę klocowaty. No nie ukrywajmy, że Vidic niestety nie jest jakimś demonem prędkości. Tylko on mi został, jeśli chodzi o ikony takie na SO. Jest też oczywiście Desai, który nie da mi zgrania. To jest najgorsze w tym Desai, że nie jest na SO. Gdyby był na SO, to pewnie, że tak. O! Trochę farta, troszeczkę farta, ale jest 3-2. Znowu Nazario, 5 bramek do pierwszej połowy. Nie no, bo ja gra w obronie w tym FUT Champions to jest nieśmieszny żart, proszę państwa, naprawdę. No, czyżby czwóreczka? To może być, ale Flora chociaż nie dał rady. Florenzi nie dał rady. 4-2. No potrzebujemy tej dwubramkowej przewagi, no bo mówię, no widzicie sami, jak gram. Oj, panie Kimpembe, ale jeszcze się pięknie przesunął. 5-2, naprawdę dużo błędów w tej akcji. Trzeba było to wykorzystać po prostu. Pyk. Oj, ależ siadło. 6-2. I będzie rage quit, okej. Dosyć szybko to poszło. Ale mamy rage quit 6-2, bilans 7-4 brzmi o wiele lepiej. Bądźmy szczerzy, brzmi o wiele lepiej. Także co, moi drodzy, od razu odsyłam was do Alvina z przyszłości. Ja już tę paczkę otworzyłem parę dni temu, chyba wczoraj albo przedwczoraj, także oddaję głos. Siemaneczko, moi drodzy widzowie, z tej strony Alvin z przyszłości. W sumie z przeszłości? Tak, z przeszłości. Chyba. W każdym razie dzisiaj otwieramy paczkę z niespodzianką, torbę urodzinową, co kto woli. Moi drodzy, nie przedłużając, torba urodzinowa po raz drugi z rzędu. Mam nadzieję, że znowu coś fajnego wypadnie. Poszło. Najważniejsze jest to, żeby był walkout. To jest główny cel, który należy spełnić, także zobaczmy, jest walkoucik i to jest, kurczę, nie wiem, kto to jest. Kto? Zamrożony, zamrożony San. To za tego Mbabu w sumie, nie? To za tego Mbabu. Szkoda, kurde, nie ukrywam, trochę szkoda. Zobaczmy, jakie ma staty generalnie. No nie jest on jakoś mega szybki niestety. 3 na 3, 1,96 m, no jest wysoki, nie? No, teoretycznie dałby sobie radę na SO, ale nie ma jak go dać do składu. Gdyby był na SO, to być może. Dobra, to było na tyle z mojej strony. Także jak sami widzieliście, no niestety nie poszczęściło się w tej ostatniej. No bądźmy szczerzy, te dwie torby, które były wcześniej, można powiedzieć, że zabrały całe szczęście z tej torby, co była przed chwilą. To co, zagrajmy sobie ostatni meczek, zrobimy też pewnie jeszcze jeden pik na sam koniec. Tylko jeden, ponieważ mam zamiar zrobić odcinek z kilkanastoma? Nie umiem mówić. Po prostu będzie kilkanaście pików na jednym odcinku, także na razie oszczędzam. Kogo nam znalazło? Jaki to jest oponent? Okej. Jest Mbabu, jest Sterling, Jovic, Veron. Ładna hybryda, powiem wam. Bardzo ładna hybryda.
O cholera!
O, ho, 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 ależ tam porobiony. Za szybko. Dupa. Babu, oj, ale żeś zepsuł, ale żeś zepsuł, że źle się ruszyłem i to jest bramka. Nie, no tutaj Babu niestety. No mógł zrobić więcej chyba, nie? Mógł zrobić więcej na pewno. Tymczasem Jović po raz kolejny i znowu się urywa i znowu to jest gol. Nie, Babu niestety chyba nie podoła temu wyzwaniu, dlatego Sambia, idziesz na SO. Nie no, tragicznie mi idzie w tym FUT Champions niestety. I Nazario, to się musi zakończyć bramką. Za każdym <laughs> razem, kiedy tak schodzę właśnie robiąc step over, to jest 88% szans, że to będzie gol. No jest gol. Babu. Jezu. Ah, spokojnie. To tylko gra komputerowa na konsolę. Niebywałe, moi drodzy. Dwa strzały, dwa cele. Co się ze mną dzieje? Nie rozumiem. To jest piątek. Tak jakby. Tak, jeszcze jest piątek. O co chodzi? Dobra, damy sobie na obronę Kleibera i Robben zamiast Mbappe. O, no jak już to by nie wpadło, to bym zwątpił w ten mecz. Dobra, 4-2. Jeszcze tylko dwie bramki, żeby powrócić. O, to jest akcja. To musi być ta akcja.
Aha.
To nie była ręka, nie? Nie, on nie wygarnął mi tej piłki ręką w polu karnym, nie? Skądże znowu? Coś muszą zrobić z tymi rękami. No przecież to jest nienormalne, że tak samo jak bramkarz wychodzi sam na sam i potrafi obronić ręką i nawet nie ma wolnego, nie ma nic. Proszę, nie, on spalił, Boże, jaki... To było... Nacisnąłem to podanie tak bardzo wcześnie i nie wiem, oni mam wrażenie, że specjalnie czekają, aż zawodnik będzie na spalonym. No to jest... Teorie spiskowe z mojej strony, no ale widzicie, że nie przelewa mi się w tym meczu, mówiąc najbardziej łagodnie. Dawaj. I to jest faul, ja faulowałem. Dupa, moi drodzy, koniec, koniec marzeń. Jezu, jestem tak żałosny w tę grę. Przepraszam, że musicie to widzieć. Naprawdę, jestem na siebie tak zły, że mam bilans 8-5. Ja chciałem wrócić do G1 w tym tygodniu. Jestem niepoważny. Aha, bo ja mam bilans 7-5. Dobra, moi drodzy, na samo zakończenie pik plus 81. Może coś wypadnie, może nie, może coś lepszego niż z tej paczki z niespodzianką, zobaczmy. Dziękuję wam za oglądanie. Nie wiem, co będzie jeszcze jutro. Mam nadzieję, że jutro będzie na pewno lepsza gra z mojej strony, to na pewno, także na sam koniec trafiamy Yuri Berchiche. Okej, 8-3. Niech będzie, słuchajcie, niech będzie. Widzimy się jutro, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał. Do usłyszenia. Adios.